Dziś chcę Was poprosić o coś bardzo ważnego. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Już kolejny raz rozpoczynamy zawierzenie. 33-dniowe przygotowanie do zawierzenia świętemu Józefowi rozpoczniemy 14 lutego, a skończymy 19 marca w uroczystość świętego Józefa, oblubieńca Najświętszej Maryi Panny. Natomiast 20 lutego rozpoczniemy zawierzenie Panu Jezusowi przez serce niepokalanej, przez Maryję, zawierzenie Maryi. Rozpoczniemy je 20 lutego, a skończymy 25 marca, w dzień Zwiastowania Pańskiego, wielką uroczystość maryjną. I wy już na pewno przynajmniej raz zawierzaliście się i Maryi czy Józefowi, a dziś chcę was poprosić o to, abyście to zawierzenie rozpropagowali jeszcze dalej. 2 lata temu, rok temu zawierzenia były bardzo popularne, bardzo o nich było głośno, było wiele grup, które propagowały, wiele książek wyszło. Teraz ta sprawa troszeczkę jakby przycichła, a my trwamy. Już 9. raz Matce Bożej będziemy się zawierzać, prowadzić to zawierzenie na tych samych materiałach, ale przecież treści się nie starzeją. I wiecie, jak to wygląda. I wiecie, że to warto. I chcę was poprosić, abyście o tym powiedzieli swoim najbliższym, którzy jeszcze się nie zawierzyli, i tym dalszym, których czasami nawet nie posądzacie o to, że może im się to przydać, że przyjmą to. Tym razem nie będziemy wysyłać wam linków na strony WhatsAppowe, na grupy katechetyczne, ale linki będą się znajdowały pod tym filmikiem albo tutaj w rogu się na końcu filmu pokażę. Albo też będzie można z nich skorzystać ze strony Oto Matka Twoja Info, naszej strony internetowej. Tam też będą zamieszczone te linki. W jakim celu to robimy? Wielu z Was, otrzymując linki, klikało na nie mimowolnie czy bezwiednie i zapisywało się kolejny raz do kolejnego zawierzenia, w którym uczestniczyliście albo nie. Chcę Wam powiedzieć, że nie potrzeba uczestniczyć non-stop w tych samych rekolekcjach. Wystarczy, jeżeli sobie raz w roku je zrobimy, tak jak radził święty Ludwik Maria Grignion de Montfort.
I to wystarczy. Natomiast jest wielu ludzi, którzy jeszcze w ogóle w tych rekolekcjach nie uczestniczyło i do tych przede wszystkim kierujemy nasze zaproszenie i was prosimy o to, żebyście do nich dotarli. Ale nie przez to, że wyślecie im link, żeby oni tak klikną, to klikną, zapiszą się, to się nie zapiszą. Nie. Najpierw trzeba im powiedzieć swoje świadectwo. Najpierw trzeba im powiedzieć, słuchaj, wiesz co, ja rok temu, 2 lata temu, pół roku temu uczestniczyłem w takich 33-dniowych rekolekcjach i to wyglądało mi tak i takie przyniosło owoce. I wtedy powiecie i opowiecie temu człowiekowi, na czym to polega. Ja już tutaj nie będę tłumaczył wam, bo wy wiecie, ale wy wytłumaczycie to tym, którzy nie wiedzą. I wtedy te osoby poczują się naprawdę zaproszone. Wy staniecie się takimi rękami, takimi ustami Matki Bożej, świętego Józefa. Staniecie się apostołami. Tak jak apostołowie przyprowadzali jeden drugiego do Jezusa, jeden drugiemu opowiadali o tym, że spotkali Jezusa, że spotkali Mesjasza. Tak i wy jeden drugiemu opowiecie, że spotkaliście coś, co was zbliżyło do Matki Bożej, do świętego Józefa, co wam pomogło odmienić wasze życie. Bo tak przecież dzielicie się w swoich świadectwach. I wtedy prześlecie im dopiero ten link, żeby oni się zapisali, czy to na WhatsAppa, czy po raz pierwszy też ruszamy z tymi rekolekcjami przez komunikator zwany Signalem. Także będą linki i na WhatsAppa, i na Signala, jeżeli ktoś nie ma WhatsAppa. Także zapraszam Was do tej ewangelizacji i będę się cieszył, kiedy będziecie takimi apostołami. Dziś jeszcze tak chciałem się z Wami podzielić fragmentem Psalmu 81. To jest końcówka tego psalmu, w której Bóg mówi o swojej relacji do Izraela. Izrael to jestem ja, to jesteś ty. I posłuchajcie, co Bóg mówi. Ja jestem Pan, Twój Bóg, który cię wyprowadził z ziemi egipskiej, czyli z grzechu. Otwórz szeroko usta, abym je napełnił. Lecz mój lud nie posłuchał mego głosu. To ja i ty. Izrael nie był mi posłuszny. Pozostawiłem ich przeto twardym ich sercom. Niech postępują według swych zamysłów. Gdyby mój lud mnie posłuchał, a Izrael kroczył moimi drogami, natychmiast bym zgniótł ich wrogów i obróciłbym rękę na ich przeciwników.
Nienawidzący Pana schlebialiby Jemu, a czas ich kary trwałby na wieki. Jego zaś bym karmił najczystszą, wyborną pszenicą i sycił miodem z opoki, gdyby lud mój mnie posłuchał. O, gdybyśmy posłuchali Matki Bożej, tej fatimskiej i tej z Kibeho, i tej z Medjugorje, tej, która wzywa nas do nawrócenia w Lourdes i w innych miejscach, w La Salette, która wzywa nas zawsze do jednego: dzieci, przyjdźcie do Jezusa. Jakże inaczej wyglądałby nasz świat, ale nigdy nie jest za późno. Pan Bóg kocha nas bardzo, miłuje nas całym swoim sercem i dla każdego z nas ma miejsce przygotowane w niebie. My często skupiamy się na tym świecie, myślimy o tym, co jutro, ale cały czas na tym świecie. A Bóg, Maryja, oni chcą, abyśmy weszli do tego przygotowanego miejsca, do nieba. I to jest naszym zadaniem. Jeżeli propagujemy to zawierzenie, to dlatego, żeby jak najwięcej ludzi tą najkrótszą drogą, drogą maryjną, przyszło do Jezusa. Żeby tak jak święty Józef doznali wielkich łask. I do tego Was serdecznie zapraszam, abyśmy pomogli tym, żebyśmy odnaleźli tych, którzy się pogubili. Bo kto do nich pójdzie? Kto im powie? Powiedzcie. Czy kapłan dotrze do nich? Jak często po prostu mają awersję do kapłana. Pójdźcie wy i powiedzcie i zaproście w imieniu Maryi, zaproście w imieniu świętego Józefa. I tego wam z serca życzę i błogosławię was na to. Pan z wami. Niech was strzeże, błogosławi i prowadzi Bóg Wszechmogący. Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.